Siema, z tej strony Ziemniaczek i witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć na trybie fabularnym. Dzisiaj znowu Trevorem. Oj, coś... La Lamar? Co to? Ej, Loco, straszny jesteś, ale całkiem spoko, możemy pośmigać czasem z Franklinem lub nie, jak wolisz, ziomu. Okej, nie? Spoko. Le, le, jaki Lester? Lamar? Nie wiem. O co to znowu? Wyścigi morskie tutaj. Ja mogę jakiś samochód, dziękuję. I dzisiaj postaramy się zrobić wszystkie te misje z, jak one się znowu nazywają? Przedmioty celebryty. Do nich po prostu podjedziemy, nie? Żeby te rzeczy tam pozdobywać, nie? Bo zrobimy, spróbujemy dzisiaj wszystkie zrobić, bo... O, wait.
Wait!
So, it looks like we're ready to go with everything.
To już wszystko jest gotowe.
Floyd don't think it's a good idea for us to meet at the condo, so maybe we should...
Tell Floyd it is a good idea to meet at the condo. It's a great idea. And tell him we need chips and dip and prostitutes.
Okej. Bardzo fajna. Ta i teraz mamy tutaj już chyba napad, nie? Yy, skok na Merryweather. Dobrze. Kurczę, znowu radio mi tu gra. Jakiś YouTube będzie miał do mnie problem, bo radio działa u mnie tradycyjnie.
Miss me!
Dobra, no to jedziemy teraz do tych tam misji chyba. Nie wiem, jak to się tam nazywa, ale sobie tam nazywa jak chce. O, Steve, chłopaki, muszę z wami pogadać. Yy, wpadnijcie do El Burro High, Higgs. Nie spóźnijcie się, chłopie. Ja nie umiem tego czytać, bo ja jestem, jakby co nie jest, jestem bardzo słaby z Anglika. Eee, no a tu mamy to, chłopie, my mamy tyle tych misji. Łożesz ty. Ja już nie, na, nie nadążam. Wiecie, zróbmy tak, że muszą być wszystkim... Co to się pokazało? Postarajmy się, tak żeby było już mniej misji, bo mamy pełno tych... O, dobra, ktoś ukradł komuś rower. No już, jedna kulka. Pyk. Jak tym przeżył? No, czekajcie. No. Jak się nie umie zachowywać, no to będziesz ginął. Dzień dobry. Będziemy rower oddać. Pyk. Ciśniesz. Tego gościa, co tu jest.
Thank fuck you got it. Thanks, man. Seriously, you saved my ass.
Stop. Pyk. Bite. Dziękuję. No.
Oh, you're the man, buddy.
Zbagowało się.
What can I say?
Broń, wek.
Never liked Floyd.
A daj mi tu jakieś autko może lepsze. Mamy tu, mamy jakieś lepsze. To jest jakby od Michaela auto. Dawaj, jedź. A już ktoś dzwoni.
No właśnie. Proszę mi nie dzwonić na policję, bo będziesz pan miał u mnie problem. Ja wiem, że jak kradniecie auto, a widzicie, że ktoś tele y, dzwoni po prostu do kogoś, no to lepiej go, po, go postraszyć, żeby, bo to on może dzwonić na policję, wiecie jak to jest. Znowu mi radio gra. Trzy kilometry autobus, co ty co robisz? Według mnie powinno być takie wgniecenie, jakby to było na rzeczywistości, nie? To być takie wgniecenie, że uff, że aż dziwnie by było. To by na pewno by już nie jechał w rzeczywistości, jakby ktoś by mu tak wjechał. No nie, auto zepsuło się. Ten, daj mi tu jakieś auto. Dobry. Dawaj mi auto. Dzień dobry, proszę pani. Proszę oddawać mi swój samochód. I wiecie, ja się boję jednej rzeczy, że mi zaraz te, te, te się te znikną, bo nie, bo ja zauważyłem, że one niektóre są tylko w nocy, w dzień, nie? Jak nie, to później nie wie co zrobię. A pójdziemy się przespać może. A to trochę daleko jest. Do tego, do domu Trevora, a tam jest tak misja wyświetlona, to tam nie wypali, nie? Dobra, jedziemy. Ała. Au. Kurczę, mam teraz pełno tych misji, o, aż podskoczył na tym, na y, tych ławkach miejskich w Los Santos. No co się dzieje, proszę państwa, jedziemy. O, motorek może weźmiemy, co? Weźmy sobie motor.
Oh, God, give me the strength! It's nap time, kids.
No. Auto fa- e, motocykl fajny. Co to jest? Szpicu, tak. Tak jak sobie myślałem. No już mnie policja goni oczywiście. Za to, że strzelam. Pyk. Na jednym kole. Kurczę, znowu jakieś radio. Każde auto ma inne radio włączone. Kurczę, policja, proszę mnie zgubić. Ja nie mam czasu na policję. No, no i już zaraz będziemy na tej misji, bo... Ty jeszcze mi nie znikłaś, ciekawe. Teraz, my teraz to będzie na polu golfowym. O kurczę, nie widziałem tej policji tu. Dobra. A jedziemy dalej. Policja jest, poczekamy. Nawet nikogo nie ma na mapie. No gubcie mnie. Chyba będziemy musieli na ten... Na plac golfowy. No gubcie mnie, policja. Nie widzicie mnie i tak.
Już jadę na, wja- na wjazd tego. Pff, nie widzieli mnie jakimś cudem, dobra. To jest pewnie na tym, na placu golfowym, dlatego już tam jadę na wjazd. To jest zaraz po prawej stronie. Tu. No policja oczywiście tam znowu jest. A już nie mamy. Ja stąd wjadę. Się bardziej wydaje, że to będzie tu, nie? O. Aha. Ukradnij kij golfowy temu gościowi. Wiedziałem, że to będzie tu. Pyk. Pyk. Siedzą. No co je, ej! Trevor zginął, ja nie mogę, ja, ja nie było tej broni, co ja chciałem. Co wziąłem tego nakacza, bo jak to tam się nazywa. Serio, muszę na, na zbuta. To weźmy może snaj, snajper... E. Co jest? Ja biorę snajperkę. A nie. Wiecie? Czekajcie, co tam jest? Dobra, jeden, czekajcie, weźmy sobie tego. Znowu.
Where do you think you're going?
Jeden. O, o, uciekł mi. Weźmy sobie to, to auto. Znaczy, no, wóz golfowy. Siadaj, jedź. On tu nie wyjedzie. Co? Uciekł mi! O, dobra. To podbiegamy i tyle i strzelamy się. To innego sensu nie ma. W rzeczywistości.
Hey! Where do you think you're going?
Chodź to, a to. O. Tu jeszcze jest ktoś. To jest tu. O, to jest gościu. No co? Gdzie jest ten kij? O! Nie. Gdzie jest ten kij? Aha. Co jest? Zgub gliny, aha. To pozbierałem coś, dobra, no to już nas tutaj nie ma na placu golfowym. Ciekawe, czy będzie jakaś kolejna misja z tych. Czy już rano? Ja pierdziu, no serio. Ja. To już płyń tu.
Musimy jakieś auto zajumać. Ja się zagapiłem w ogóle, że tu jest woda. Wow. Dobra, idziemy. Biegniemy, znaczy. O, już nie ma policji, okej. Okej, szybciutko, dziękuję. O, Nigel.
Word up! <laughs> I said it, Missus Thornhill.
I, uh, persuaded Mark Fostenberg to donate one of his golf clubs to your Museum of Dysfunction.
Oh, bravo! It will take pride of place on the wall above Jill von Crastenburg's pregnancy test.
Czyż on go zabił?
<laughs> Speak to you soon. I love Americans. You're all so brash and uncomplicated.
Okej. Okay. Nigel jest głupi. Jeden, za jednym uderzeniem czwarty, o co chodzi, nie wiem. Dawaj mi sa jakieś lepsze autko, bo jest poranek teraz, jak widzę, tak? Nie, wieczór jednak. Myślałem, że jest poranek. To nie będzie dużo misji. Czekajcie, mam jeszcze? O, jest jedna. To może być chyba w nocy robiona.
No, just said you don't want to carpool with me.
Tego zróbmy ją teraz, a później nie wiem, co zrobimy. Żeby zrobić te wszystkie em, te wszystkie rzeczy tu. No nie wiem, jak one się znowu nazywają. Obojętnie. Ale jakoś się tam nazywają, nie? Ała. Ups. Prawie zginąłeś, Trevor. Jak nie jesteś zapięty, to masz problem. No. No to jedziemy dalej. Nie było nic. pięćset metrów. Tu, tam my chyba jesteśmy... Nie, dobra, jesteśmy za... Znowu wypadłem zaraz z auta. Radio.
Whoa, whoa!
Słuchajcie, to jest taka, taka super moc, można sobie powiedzieć, nie? Taka, o. Jak radio to na przykład można skręcać w spowolnionym czasie, ale pamiętajmy, jeżeli gramy online, no to wtedy tak się nie da, bo to wtedy wszystko musi lecieć z czasem, nie ma spowolnienia, na przykład na wybranie broni albo coś, nie? A co my tu mamy? Co to jest? Wejdź do klubu i znajdź Williamego Le, bo jak tam się ten pan nazywa. A tu od tyłu chyba jest wejście, nie? Tak? Czy nie? Czekajcie. Sprawdźmy. To jest wyjście. Tak.
Tradesman's entrance. Don't mind if I do.
Co tu jest? A tu.
<laughs> I can't believe we're parting with Love Fist.
Okay, which one of you cupcakes is Willie?
Hmm, co to jest?
Hey, who the fuck are you?
His dentist!
Willie's still downstairs chatting up some bird, man.
Whoa, his dentist comes to him?
Lask, okej, na dole, no to idziemy.
That is so cool.
I bet I could hit your G. Hey man, no more autographs.
Eh?
No dawaj, bij się ze mną.
Tooth, you bastard!
No.
You're out of your fucking mind!
Gościu, jak mnie jeszcze raz tak będziesz nazywał, to będziesz miał u mnie problem. Czekajcie, gdzie jest wyjście tu? Ciekawe, czy to w ogóle jest, można wejść do tego miejsca po, tak poza misją. Uciekamy, uciekamy szybko. Siadaj. Dawaj, dawaj.
Let's say my work is done here.
Dobra, widzieli mnie. O. Ładnie driftem. Wow, wow, wow.
Bullshit.
Ładnie zaparkowałem, nie?
You wanna end up in the trunk of this thing?
Zaraz się pobawimy z policją troszkę. Pyk i w autobus. Dobra. Na razie nic nie mam, no, mam na, na mapie. Gdzie tam policja, co? Nie ma. O to nie! Zaraz przeczekamy, bo dobra, nie przeczekamy, bo już tu jadą. Policaj! Jedzie, nie? Wow, wow, wow. Spokojnie. Nie szarżujemy. dwadzieścia minut już serio nagrywam. What? Tak długo. Się wydaje krótko. A jednak, ja jednak tak długo. Dawaj mi Infernusa. Na razie nie mamy jeszcze tych misji. Dawaj Infernus lepszy. Nigel znowu.
Guess what, you crazy English fruitcake?
Oh, I'm dreadful at guessing, aren't I, Missus Thornhill? No, she can't hear me. She's washing out a nappy from Samantha Muldoon's dustbin.
Yeah, uh, one gold tooth, courtesy of Love Fist, complete with complimentary D N A.
Marvelous, marvelous. Oh, Jock, I knew you wouldn't let us down.
Toodaloo!
Papatki. Teraz nie ma tych misji. Ukończony. Może będzie zaraz. Rozwiń. Furia. Pięści. No nie, znowu radio. Muzyczka leci. Ale mamy misji. Dlatego teraz ja sobie pojeżdżę tutaj w nocy, aż będzie poranek. Czekajcie, to jest za S M S w ogóle jakiś. Steve, a to jest ten Steve, dobra. No to widzimy się, jak już będzie poranek i już będą te misje wyświetlone. Dobra, proszę <laughs> Państwa, nie mamy, nie robimy na razie tych misji, to sobie pójdziemy obrabować sklep może.
Come in, come in.
Dobry. Już nie dobry, wypad.
Come on, empty the register, now.
Dawaj mi tu kasę.
Kasa.
Can't go any faster, please!
Jak najwięcej. Weźmy, o, akacz. Pyk. Nie ma towaru. Tak mało! Nie dziękuję, ty mi tak mało dałeś. Policja. Jedziemy. O, trzysta tylko dolców, hopie, to jest tak mało. Mm. To już więcej na urodziny złoty dostaję. <laughs> Oj. Dobra. Uciekamy policji. Najgorszej, dobra. A dobra. Po, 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 poczekamy sobie. Troszeczkę dłuższy odcinek, no. Co? Dojazdy chyba wam wytnę, bo to... Albo zobaczymy. Albo dobra, nie będę tego robił, to coś. Obrabowanie sklepu było. Jum. Gdzie są kolejne misje? W dzień. No, co? Helka mnie goni. Przy dwóch gwiazdkach Helka. Ej no.
You only have yourself to blame.
Jak Helka jest dopiero trzech, nie? Kurczę, ile tych motocyklów tutaj jeździ. Nie wiem dlaczego. A już nie ma. A to, a to idziemy się, jak już naprawdę teraz będą te misje. Ups. Ups, no to no to fajnie zginąłem. Zajeżdżę autkiem. Ja pierdolę babci. Serio? Dobra, i teraz mamy rano. Poranek, co? Kurczę, już nie jest taki fajnie ubrany. Trzynasta. Kurczę, ale ja zginąłem głupio. Oj, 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 oj. Mamy teraz tę misję, mamy tutaj jedną. To bierzemy ją. O, oj, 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 oj. Ale głupio zginąłem. Ale tak głupio.
You only have yourself to blame.
To aż wstyd. Naprawdę wstyd, żeby tak zginąć. No tak?
This is a fine automobile.
To tak mniej więcej tak zginąłem. Jadę, no, będziecie to widzieć, jak zginąłem, bo miałem nagrywanie oczywiście włączone. Drugi odcinek będzie już dzisiaj. Już to widzę. Drugi odcinek się szykuje.
Fuck's sake.
To chyba skoczkowie narcia, nar, narciarscy, nie? A. Policja mnie... No fajnie, no to teraz mnie policja nadgoni, no ej. Ciekawe za co? Za ten lot? Czy za ukradnięcie auta?
Shit! Cops!
No, kaps, czyli gliny. Jak to już policja tutaj jedzie. Nasz, nasza ukochana policja. Nie, o. Nawet nie musiałem skręcać, bo już mnie nie mają. A, da. To jest nasza policja. G T A. Która jest taka dziwna. To jest aż niemożliwe. Pięć metrów przed nimi jesteś, a oni się nie widzą. Dobra. Co to tu się nam zespałni w ogóle za ta mini misja? No już. Wypadł policja. No. Już mnie nie chce, no policja, proszę. Tutaj mnie nie gonić. No. Przestańcie mnie gonić już, no. Już polic-, policjo. No dziękuję, ale już mi się ta misja jeszcze nie zespełniła. Musimy oddalić się. Wtedy się zespełni. Gdzie zaś ta policja ciśnie? Już jest? Nie ma. Tu jest nowa. Czekajcie, ja się oddalę i później tam pojedziemy na, do tej drugiej. Paliła się ta. Tak. To zawracamy. Jedziemy. Pyk. Blisko mamy do tej misji to. Wow, wow, wow. Hmm. Trochę dziwnie, mamy kabriolet i temu nic się nie stało Trevorowi, aż to jest, to jest maga G T A. Dobra, gdzie my tu mamy w ogóle ten zjazd? Co my tu mamy w ogóle do zrobienia?
Bullshit!
Kradnie ubrania takiegoś gościa. Jakiego... Mogę się tu jakoś dostać? Eee. Eee, celo to jest tekstura. U, czekajcie, musimy, może podejdziemy z drugiej strony. Będzie lepszy pomysł. Mi się wydaje, że tu jest najlepszy, bo ja tu raz już to robiłem, to... Tak, patrz, jak tu jest mały murek, to... Tu się przeskoczy. Hopie, skakuj.
Chyba z tyłu jest. Mhm.
Come on, get in the hot tub with me. I'm bored. I think that pill you gave me is wearing off.
O, o.
I feel
Kąpią się.
Hey! Don't get any more stupid or I'll blow your tiny brains out.
Chodź tu.
Shit, man, just take whatever you want.
Dzięki. Do widzenia państwu z Goblina oczywiście. Bo jakby nie inaczej, dawaj mi to auto. A chyba zginął. Ktoś zginął. A nie, tu zginął, dobra. Bo było, wiecie, no, jak mi widzą niby. Dobra, jedziemy, uciekamy. Serio, już zablokowana opona?
For fuck's sakes.
Ała. Ciekawy, jak oni mnie niby nie widzieli. Się pytam. Ciekawy niby jak. Okej, to było dziwne. Teraz czekajcie, tu gdzieś jest. Tu w tym rejonie jest ta kolejna misja. Tu gdzieś. Tak na oko. Wow, wow, wow. I czołwa. Ała. Znowu czołówa. Ale z autem stojącym. <clears throat> Ja poczekam. A widzimy się, jak już nie będzie policji. O, już nie ma policji, okej? <laughs> Szybko.
Hello, this is Nigel. Please be quick. I'm roaming in the United States of America.
It's me, you nutcase. I picked up some clothes from your friend Tyler Dixon. There's even a skid mark.
What fantastic news! Wait till Missus Thornhill hears about this. Oh, she will be pleased as punch.
Dzięki. Gdzie mamy kolejną misję? Tu, a nawet przed nami. A nie, kurczę. Czy radio wyłączyć, a czy nie tab? Żeby ten broń, nie? Ale gościu się chce klepać. No dawaj, klepiemy się. No już zniknął. Wypadł. I teraz wiem, że będziemy psa gonić. Teraz będzie piesio. Ale już bym psa przejechał. Co jest? Wjeżdżaj. Do Kery.
Dobra, idziemy jednak piechotą.
Dexy, Dexy! That's your fault, you stupid bald prick!
To biegniemy. To Daxim. Chodź tu.
Quit! Go on!
Psie.
Someone call the pound and an ambulance!
No. Gdzie ten pies? Gdzie mi ten pies znowu uciekł? Gdzie ten pies jest? Co jest? Dobra, uciekł.
It's a guy chasing a dog. What is it with you people?
Dobra, mam go.
Doggy, come on, doggy. Be good to daddy. There, there. I know this is weird for all of us. You're gonna make a batshit crazy lady very happy.
Dobra. Misja ukończona.
Okay, I have to get back to Jerry before she uses this as an excuse to go back to rehab.
Kondycja przy okazji wzrosła. No co? Mam tą obrożę znowu do Nigela. Może będą wycięte znowu te dojazdy, bo ja nie chcę wam zanurzać, zanudzać.
Job! Celebrity newsflash! Maniac steals collar from Carrie McIntosh's dog in Rockford Hills.
Oh, how delightful! Missus Thornhill will have me sporting that in the bedroom before the week is out. <laughs> Oh, I, I, I joke, of course. We really can't thank you enough for all the effort you're going to to make our holiday so special.
Ah, don't mention it. I always enjoy meeting people more chemically unbalanced than myself.
Misja pewnie nowa. Pamiątka z Vinewood Kerry. Grunt się pali pod, pod łapami, aha. Czy mamy nową misję z Nigelem? Czy nie? No, gdzie ja zaznaczyłem, nie wiem. Jakby co, proszę państwa, możecie sobie teraz wejść jakiś film. Ja teraz, ta, ta, zaraz wam się pewnie wyświetlą na ekranie. Ja, ja tylko szybko sprawdzam, bo wam was nie chcę zanudzać. Chyba nie mam nic, nie ma, dobra. Proszę państwa, dzisiaj znowu, znowu był z nami Trevor. Następnym razem, jak nie zapomnę, będziemy Franklin. Zawalnijcie na dole łapkę do góry, suba jak chcecie. A trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.